Witam Was serdecznie dnia kolejnego w Dżakarcie. Zobaczcie, jaka pogoda. Zobaczymy, co na budowie z kronikarskiego obowiązku. Dawno, dawno budowy nie było u sąsiadów. U sąsiadów samochody będą pakowane. Temperatura elegancka, fajny wiaterek, żeby sobie pochodzić, taki monsunowy. Łańcuch górski oczywiście tam widać. Idę sobie się przejść po osiedlu. Dzisiaj sobie zrobię kółko długie. Długie kółko dzisiaj sobie zrobię, także zapraszam Was, zobaczymy, co nowego się dzisiaj podzieje. Zobaczymy, co w sklepiku, pójdziemy dalej i obadamy, co dzisiejszy dzień nam przyniesie. A tymczasem borem lasem pędzimy w piwnicy. Ten gościu tu cały czas śpi. On zamiast pracować, to on tutaj śpi. Dobra, wyruszyliśmy w trasę. Ale to małe kółko dzisiaj robimy, bo trochę się boję, że deszcze przyjdą. Trochę się boję, że deszcze przyjdą. Się kucharzy się. Widzicie? Ludzie niby nie jedzą. Niby nie jedzą, ale kucharzą. Jednak zawsze ktoś wyłamie się z całej rzeszy. Ale tu ładnie chatkę zrobili. Ładnie chatkę odrobili. A były same takie brzydkie ceglanki, cegłówki. To jakie małe ognizeczko się pali. Coś tu będzie robione, buka open. Mają otwarte, także jak turyści przyjadą, to nie będą mieli problemów w Ramadanie, żeby cokolwiek sobie zjeść. Dziupla, dziupla otwarta. Chłopaki na Fiacie coś tam robią. To jest Fiat, nie?
123 chyba takie Fiaty kiedyś były. No, a my robimy rundkę, robimy małą rundkę w koło. Rambutany. Ktoś sobie pałaszował. Robimy małą rundkę w koło, zobaczyć, co się podziało. Jak będzie coś ciekawego, to będziemy nagrywali. Pójdziemy kupić sobie. O, to jest na sprzedaż. Ale nie chcę żadnych już inwestycji w Dżakarcie. Mam inne plany. Może kiedyś wam opowiem o tych innych planach. Najlepiej to jak już będą wdrażane. Jak już będą wdrażane, to wtedy najlepiej. Zawczasu lepiej nic nie mówić. Bo to jest niewiarygodne, jaką tutaj chatę wykleili. I tutaj, jaką tutaj chatę wykleili. Niech przejadą chłopaki, bo wiozą piasek gdzieś. Nie wiem, czy pamiętacie, jak wam pokazywałem, jak tutaj chłopaki zrzucali sobie cegiełki do góry. Niesamowite, jaka chata powstała. Nie wiem, jak może jak gdzieś znajdę ten filmik, to wam wrzucę albo podlinkuję, żebyście zobaczyli. Teraz jaka elegancka chatka się zrobiła. To jest właśnie to, co ja zawsze mówię. To, co ja zawsze mówię, że tutaj to jest... Niby się nic nie dzieje. O, dziadziuś dzisiaj sprzedaje bananiki. Dzisiaj tylko banani ma. Lada. Dzisiaj bananiki dziadek sprzedaje. To jest to, co ja mówię, że oni tutaj grzebią, grzebią, grzebią i nagle z takiej, z dziury, dziupli takiej powstaje coś pięknego. To jest niesamowite. U nas to by musieli mieć, u nas murarze to by musieli mieć równiutkie cegiełki, najlepiej jeszcze jakbym zaprawę kładł na mur, rozrobił im zaprawę, położył na mur, nie? Tacy są u nas murarze. A tutaj chłopaki siedzą w kucki. Akurat się musiało najechać. Taki był spokój. Siedzą sobie w kucki. Siedzą sobie w kucki na murze i sobie cegiełka po cegiełce smarują. I tak ładnie wszystko wychodzi. Zobaczcie, jakie ładne bambusiki. Leciutkie i mocne, nie? O, kwiatuszki jakieś. No, koniec pory deszczowej, zaczyna się pora sucha. Niedługo będą owoce różnego rodzaju i kalibru. Okej, odpychamy się dalej. Niektóre wjazdy na posesję są pozamykane, Pozamykane. Także zmiana ruchu nastąpiła. Po prostu ludzie mają spokój, cisza. Po Ramadanie sobie otworzą. Po Ramadanie sobie pootwierają. Ja już kiedyś się spotkałem, że niektóre dzielnice zamykają, tak jakby zrobią tylko jedno wejście, jeden wjazd na dzielnicę. Jeden wjazd na dzielnicę robią. A dzisiaj, jak widzicie, na tych komarkach całe rodziny, bo dzisiaj dzień wolny. Dzisiaj dzień wolny, co tam gościu robi? Pomidory? Jakieś tam roślinki obcina. Jakieś roślinki obcina. Tak lubię tak komuś zajrzeć przez ramię, co on tam grzebie, ale mogę się czasem napatoczyć na kogoś, kto by nie chciał za bardzo, żeby mu przez ramię patrzeć, co tam się dzieje, no nie? Patrzcie, jaki spokój. Coś dziwnego, nie? Taka cisza, aż ptaki słychać. Aż ptaki słychać, dopiero teraz jadą. Ale od czasu do czasu jest taka cisza. Zobaczcie, jest taka wnęka, ciach, i to jest przejście. I to jest przejście na jakąś dzielnicę. Tam widać dzieciaczki. Dzieciaczki się, o, i komarki jadą. I komarki jadą, oczywiście, bo to jest przejście dla komarków najważniejsze, żeby komarek się zmieścił, a pieszy to już jest nieważne, nie? Pieszy jest nieważne, komarki są najważniejsze tutaj. Trzeba uważać też, jak łazicie, bo zobaczcie. Dobra. Muszą, muszą. To ledwo co ciągnie ten komarek, takie dwa wielkoludy. Gdzie tutaj też jedzenie pozamykane. A to są takie specjały. Tu są takie specjały tutaj tylko robione są, ale światło dziadowskie, tylko robione są w Ramadanie. Tego na przykład nie dostaniesz tego normalnie. Tylko przez jeden miesiąc w Ramadanie robią takie różnego rodzaju ryżowe, z mąki ryżowej, ciasteczka. Z klejącego, z tego sticky rice jakieś ciastka robią. Remiza strażacka, sekretariat. Także niektóre potrawy robione są tylko właśnie w Ramadanie, co jest bardzo popularne, no nie? To jest tak jak u nas pierniki, zupę z suszu robi się na Wigilię, tak oni mają swoje potrawy. Tutaj też takie, które jedzą tradycyjnie tylko podczas Ramadanu. No i tradycja, duża tradycja jest. No chłopaki tapiokę smażą. Na wieczór będzie, nie?
No i tradycyjnie tutaj jedzą, chciałem powiedzieć oliwki. Zobaczcie, jakie panie ładne jeżdżą. Nie oliwki, tylko jak to się nazywa? Daktyle. Tradycyjne jest daktyle. Zobaczcie, panie zmotoryzowane, jedna, druga. A jednak jedzenie. No ale jedzenie jest nieodzowną częścią życia każdego z nas, prawda? Najlepszy wóz w Indonezji. Cała rodzina jedzie, pan kokosowe mleko. Mleko kokosowe możecie to u pana sobie kupić. Pamiętajcie, że woda kokosowa to nie jest... Hello, my! To nie jest to samo woda kokosowa, co mleko kokosowe. Niektórzy mylą. No i tu pani pędzi. Często zauważyłem właśnie, że dużo ludzi tutaj taki ma styl chodzenia właśnie jak ta pani. I teraz się zastanawiam, zobaczcie ta piekarnia, co miałem współpracować. Ile tutaj jest ludzi dzisiaj. Widzicie? W tej piekarni miałem współpracować, ale nie chcieli mojej współpracy. Tutaj coś pan piecze. Zajrzyjmy do kotła, co on tam piecze. O! Is ayam? What is that? Chicken, ayam. Okay. Chicken. Chicken. Kurczaka pan piecze z głębokiego oleju palmowego. A my pędzimy dalej. Dziadki się wybrali na imprezę. Salon Anna. Możecie wpaść do salonu Anna. Ja tu kiedyś wszedłem i pani powiedziała, że nie, nie obetnie mi głowy. Nie obetnie mi głowy, bo to jest dla kobiet. Ale ludzi na zakupach. Nie wiem, gdzie w Ramadanie ludzie tyle kupują. Bo to jest, jeszcze wam powiem, takie coś, że na przykład przez cały rok to chłopaki pilnują wejścia, żeby... Ale mi ślinka poleciała, jak zobaczyłem to jedzenie, bo jeszcze nic nie jadę. Dopiero sobie chodzę. Hello. A to jest parkingowy. Powiem wam tak, <clears throat> że ludzie tutaj na przykład zbierają cały rok pieniążki, żeby na przykład później podczas Ramadanu albo po Ramadanie, bo po Ramadanie zaczną się wakacje. Ludzie zaczną wyjeżdżać. Sobie patrzcie tutaj tak na ludzi. Będę wam pokazywał ulicę i życie na ulicy lepiej jak moją facjatę. Pozasłaniane, żeby Allah nie widział, że oni tam jedzą. No ale jedzą. W każdym bądź razie zbierają pieniądze przez cały rok. Przez cały rok zbierają pieniądze i teraz w marcu skończy się, hej, skończy się Ramadan. Hello, Toko Mario. Co on tam ma? O, takie wszystko. O, cemencik.
Musimy wykuknąć, czy nas nie zajadą. No i teraz tak. Zajrzymy do środka, co tutaj ma? A, śpi gościu oczywiście. Taksówkarz śpi. Taksówkarz zasnął. Zbierają pieniążki przez cały rok. Zbierają pieniążki przez cały rok i później wykupują sobie na przykład wycieczki gdzieś po Indonezji. Oczywiście ja mówię, że w Indonezji, tak? Rzadko kto może sobie wyjechać gdzieś tam za granicę, bo rząd bardzo dba o to, żeby nie wszystkich wypuszczać. Oczywiście musisz wizy i tego innego rodzaju. Kolejny, dzisiaj już trzeci śpiący gościu. No i nie opowiem wam. Opowiem wam za chwilę tylko dojdziemy do mojego miejsca specjalistycznego. Tam będzie więcej spokoju. To wam pod koniec opowiem. O, widzicie, szef skrzyżowania się cieszy. O, kasę ma, pokazuje, że jest bogaty, bo dostaje na skrzyżowaniu za kierowanie ruchem, dostaje kasę. No i tak weseli, weseli, pozytywnie nastawieni, weseli, pozytywnie nastawieni ludzie. <laughs> Dobra, obadamy co dalej. Co dalej tam muszę dojść do mojego miejsca, żeby opowiedzieć wam, co się dzieje po Ramadanie. Dobra. <clears throat> Wyszedłem z tego głównego ruchu. Główny ruch został za mną. Tutaj jest taki mniejszy ruch, nie wiem, bo teraz tutaj wieje. Dużo, dużo tych widzę tutaj tych samochodów na prąd. Zobaczcie, jaki krawężnik. Jak ja mam przeleźć przez ten krawężnik? Pół metra krawężnika. Normalnie tyle, co moje kopytły. No ja pierdzie. Im mniejsze... Specjalnie to zrobił. Im mniejsze gówno, tym więcej się wydziera, nie? No, co ja chciałem powiedzieć odnośnie tego, że po Ramadanie na przykład, jeżeli planujecie wyjechać gdzieś do Indonezji, to musicie uważać, nie wiem, czy będziecie słyszeli, bo wiatr tutaj wieje. Musicie uważać. O, Rubikon stoi. Ciekawe, czy na gaz. Polacy sobie Rubikony przerabiają na gaz, nie? Czekajcie, bo tu wieje. No ja się zastanawiałem, patrzcie, co tutaj zrobią. A tutaj zrobili sklep ze sprzętem do golfa. <laughs> Widzicie? Coś nowego, nie? Tutaj mamy Golf Club. Tutaj mamy ten Golf Club, co wam pokazywałem. Ten, co wam pokazywałem, ale przyjemnie jest chłodny wiaterek. Ja nie mogę, jak w Polsce. Latem. A tutaj mamy sklep golfowy. Możecie sobie kupić takie, jak to się nazywa, pierwszej potrzeby artykuły do golfa. Prawdopodobnie to jest drogi interes.
Prawdopodobnie to jest trochę drogie. Te obuwie. Oczywiście cen tutaj nie ma, nie? Bo to jakieś torby, torebki. Ja się na tym kompletnie nie znam. Tam są jakieś kije, buty i wiatr. Także możecie sobie to kupić i iść grać w golfa. A jak nie, to wam tam wypożyczą. W końcu niech wam już to opowiem, bo tutaj już mnie wieje. Słuchajcie, jest taka sprawa, że jeżeli robicie jakieś wycieczki, chcecie przylecieć do Indonezji, gdzieś zobaczyć jakieś atrakcje, to najlepiej musicie sobie sprawdzić, kiedy jest w Indonezji Ramadan. Kiedy jest Ramadan i na przykład jeżeli w marcu, ostatniego marca kończy się Ramadan, to róbcie sobie wycieczki miesiąc po Ramadanie, czyli koniec kwietnia. Tutaj teraz z drugiej strony wieje. Wiecie dlaczego? Bo chodzi o to, że ludzie, tutejsi ludzie jadą po prostu na wycieczki. Mają pozamawiane hotele gdzieś i gdzie pojedziecie zobaczyć jakąś atrakcję, będzie masa, masa, masa ludzi będzie. Ja się kiedyś tak zrobiłem, a tym bardziej jeszcze korki, autostrady zapchane, tam 12 godzin, w korku stałem 8 godzin kiedyś, jak jechaliśmy. 8 godzin przejechaliśmy jakieś 4 kilometry. Także najlepiej sobie pamiętajcie, żeby sprawdzić sobie i po Ramadanie, miesiąc po Ramadanie możecie przyjechać w czasie Ramadanu, bo w czasie Ramadanu dużo ludzi nie korzysta z atrakcji turystycznych, ale musicie pamiętać, że najlepiej miesiąc po Ramadanie jest najlepiej przyjechać. A tu już jest mój blok. O, jesteśmy przy tym, idziemy się wykąpać. Zjemy sobie jakieś małe śniadanko. O, dziewuchy by mnie przejechały. Dziewuchy by mnie przejechali. Dobra, pozdrawiam was serdecznie. Pozdrawiam was serdecznie. Lajkujcie, subskrybujcie, róbcie co chcecie. Widzicie, na moim kanale nie ma żadnej, jak to się nazywa? Nie ma żadnej patologii. Nie ma żadnej patologii. Jakby się może jakaś patola działa, to oglądalność byłaby lepsza. Dzięki za to, że jesteście. Pozdrawiam was serdecznie. Do zobaczenia. Do zobaczenia na następnych filmikach. Trzymajcie się ciepło. Hej.